Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie po dłuższej przerwie, trochę wakacyjnej, trochę spowodowanej też różnymi aktywnościami, które mamy u siebie w biurze. Ja nazywam się Paulina Bednarz. Na co dzień pracuję w Fundacji Instytut Badań nad Demokracją i Przedsiębiorstwem Prywatnym, gdzie jestem doradcą świadczącym wsparcie dla organizacji pozarządowych oraz przedsiębiorców, a dodatkowo jestem też audytorem w programie Przedsiębiorstwo Fair Play. Wspólnie tutaj z kolegami i z koleżankami z zespołu jakiś czas temu wpadliśmy na takie rozwiązanie, taki pomysł, że w związku z tym, że już ponad 22 lata audytujemy, pomagamy przedsiębiorcom, rozwiązujemy też wspólnie z nimi ich różnego rodzaju bolączki. Mamy z tego tytułu dość duże doświadczenie i dość dużą wiedzę, stąd postanowiliśmy podzielić się nimi z Państwem i od czasu do czasu publikować właśnie tego typu filmiki czy nagrania, które będą takim trochę podsumowaniem tego, co się na bieżąco u nas dzieje i tego, co na bieżąco zgłaszają nam nasi przedsiębiorcy. To, co na dziś, to tak naprawdę efekt tego, co się dzieje na rynku pracy od jakichś 5-6 lat i ogromnej bolączki pracodawców spowodowanej tym, że nie są w stanie znaleźć pracowników, którzy odpowiadaliby im kompetencyjnie i z którymi mogliby nawiązać dłuższą współpracę. Widzimy, że na rynku pracy w tej chwili jest no, ogromna rotacja pracowników, co z kolei jest spowodowane tym, że mamy naprawdę coraz niższy poziom bezrobocia w Polsce. No, tak średnio od 5-6 lat ten poziom bezrobocia jest już na takim poziomie, że pracownicy mogą wybierać i przebierać w ofertach pracy, a jednocześnie no jakby też samodzielnie dobierać sobie swoich wymarzonych pracodawców. I tu pojawia się kwestia employer brandingu i jakby funkcjonowania przedsiębiorstw w tym obszarze budowania własnego wizerunku, wizerunku opartego o faktyczne fundamenty wartości, fundamenty etyczne funkcjonujące w firmie i dzięki temu pozyskiwanie tych pracowników, którzy rzeczywiście odpowiadają kompetencyjnie na potrzeby firmy. O co chodzi z tym employer brandingiem, który swoją drogą jest już dość jakby znanym zjawiskiem na rynku. Coraz więcej firm świadczy takie dedykowane usługi z tego tytułu i coraz więcej firm także do nas zgłasza się, szczególnie PR-owych, z informacjami dotyczącymi zainteresowania ze strony ich klientów naszym programem, wdrożeniem kodeksu etyki, wdrożeniem różnorakich rozwiązań, które mają im pomóc w budowaniu tego wizerunku.
To, co jest dla mnie najważniejsze, to absolutne podkreślenie tego, że społeczna odpowiedzialność biznesu nie może być PR-em i społeczna odpowiedzialność biznesu nie może być narzędziem do budowania wizerunku tylko i wyłącznie. Społeczna odpowiedzialność biznesu jest czymś, co ma wypływać z potrzeb pracodawcy, z potrzeb jego zespołu, z potrzeb osób zarządzających firmą, z potrzeby uwzględniania interesów wszystkich swoich interesariuszy w swoim codziennym działaniu, a nie z potrzeby bycia świetnym na arenie krajowej czy międzynarodowej. I tu troszkę ostrzegając tych pracodawców, którzy traktują tą społeczną odpowiedzialność biznesu jako element PR-owy tylko, to naprawdę ma krótkie nogi, drodzy Państwo. I już nieraz widzieliśmy na rynku spektakularne upadki, nawet wielkich molochów, które pod PR-ową odpowiedzialnością społeczną nie miały nic i no, krucho się to kończyło, więc absolutnie odradzam tego typu podejście, a zachęcam do tego, żeby budować te polityki społecznie odpowiedzialne w oparciu o rzeczywiste wartości <clears throat> i standardy etyczne, które Państwo wspólnie ze swoją załogą możecie zbudować jako pracodawcy. Podstawowe pytanie, które sobie stawiamy od w zasadzie ponad 20 lat, to pytanie, które widzicie Państwo na ekranie, czyli czy bycie odpowiedzialnym społecznie ma wpływ na <clears throat> wybór pracodawcy. My na przestrzeni wielu lat staraliśmy się wykazać, że bycie odpowiedzialnym się opłaca, że bycie odpowiedzialnym ma faktyczny wynik kasowy, że można go wyczytać z wyników z bilansów finansowych firmy. Po trosze nam się to udało, po trosze jednak zauważyliśmy, że taką największą wartością społecznej odpowiedzialności biznesu w firmie i firm społecznie odpowiedzialnych jest to, że poprzez działania niefinansowe, poprzez różnego rodzaju działania skierowane do swoich interesariuszy, budując swój wizerunek, wcale nie muszą zwiększać zysku jako takiego, natomiast budują wielką, potężną maszynerię swojej firmy, dzięki czemu mogą się rozwijać, mogą inwestować, mogą przeznaczać nowe dochody na na przykład wzrost jakości życia swoich pracowników i generalnie całe to podejście społecznie odpowiedzialne buduje taki dobrobyt w firmie, który no gdzieś tam w którymś momencie przekłada się na faktyczny zysk, na finanse. Natomiast to, co jest najważniejsze i to, co wychodziło nam w każdym możliwym badaniu, w każdym możliwym ankietowaniu i to, co ja już widzę na rynku od ponad, no myślę, około 5 lat, w każdym badaniu przeprowadzonym przez czy to biura karier uczelni, czy przez organizacje pozarządowe, czy przez organizacje społeczne, to to, że młodzi ludzie chcą pracować u pracodawców odpowiedzialnych społecznie. Młodzi ludzie wskazują ten czynnik jako trzeci, czwarty na skali wyboru. Średnio ten wynik kształtuje się od 30 do 50% osób, które twierdzą, że jest to jeden z najważniejszych czynników wyboru pracodawcy, czyli to, czy pracodawca angażuje się społecznie i czy jest odpowiedzialny społecznie. Tak więc widzimy, że coraz częściej te wybory idą właśnie w tym kierunku i to rzeczywiście, tak jak prognozują tutaj eksperci rynku pracy, to będzie za chwilę będzie jeden z takich topowych czynników wyboru pracodawcy, szczególnie wtedy, kiedy nie można już walczyć z konkurencją kwotą wynagrodzeń, bo tak naprawdę te wynagrodzenia też, jakby sytuacja na rynku spowodowała, że wynagrodzenia też no, są dość wysokie, poszybowały w górę i są bardzo podobne i jednolite u wielu pracodawców, a przecież wszyscy wiemy, że nie można wynagrodzeń zwiększać w nieskończoność. No ale tak właściwie co to oznacza ten pracodawca odpowiedzialny społecznie i jaki jest ten pracodawca odpowiedzialny społecznie? Ja jestem ciekawa, jakby jakie jest Państwa zapatrywanie się na te takie wskaźniki pracodawcy odpowiedzialnego społecznie, bo tak naprawdę dla mnie pracodawca odpowiedzialny społecznie to pracodawca, który myśli o innych. Tak wychodząc z definicji w ogóle społecznej odpowiedzialności biznesu, czyli myślenie w kategorii dbania o interesy wszystkich swoich interesariuszy i zewnętrznych, i wewnętrznych, no to tak dokładnie mi wychodzi, że pracodawca odpowiedzialny społecznie to pracodawca, który po prostu dba, który dba o to, żeby wokół jego otoczenia, żeby jego interesariusze mieli się dobrze, żeby mieli zabezpieczone swoje podstawowe potrzeby, żeby czuli się komfortowo w tych relacjach z tymi pracodawcami i żeby po prostu wszystkim w otoczeniu danego przedsiębiorstwa działo się dobrze. Taka jest moja wytyczna i ocena pracodawcy odpowiedzialnego i uważam, że Takim głównym czynnikiem, który powoduje o powodzeniu różnorakich działań podejmowanych przez pracodawców w zakresie społecznej odpowiedzialności biznesu, jest to, aby wpisywały się one w potrzeby przedsiębiorstwa i jest to, aby wpisywały się one w potrzeby pracowników. I wtedy sukces jest bardziej możliwy do osiągnięcia niż gdy te działania są gdzieś tam wymyślone przez góry i narzucone z góry. Trochę już na slajdzie widzicie Państwo to, o czym już mówiłam, czyli fakt takiej, a nie innej sytuacji na rynku pracy, gdzie w zasadzie nie istnieje bezrobocie, gdzie mamy ogromną rotację kadr, gdzie ten rynek jest naprawdę typowym rynkiem pracownika. I jeszcze dwa elementy, o których nie wspomniałam, a które są szczególnie ważne, to coraz wyższa samoświadomość pracowników, coraz wyższa świadomość młodych ludzi, choć też i starszych, co do ich potrzeb i oczekiwań. Młodzi ludzie, oprócz tego, że mają już bardzo wiele narzędzi, które pomagają im w dookreśleniu tego, w czym są dobrzy, jaka powinna być ich ścieżka kariery, w jakim zakresie mogą się rozwijać, jakie mają talenty, to oprócz tego mają jeszcze szereg instytucji, które wspierają ich w tym, aby dobrali sobie naprawdę odpowiedniego dla siebie pracodawcę. No i to jest ta nowość, którą sobie wypracowaliśmy, myślę, przez jakieś ostatnie 10 lat, kiedy no jeszcze te nie wiem, 15-20 lat wstecz my mogliśmy o tym pomarzyć, wchodząc na rynek pracy. Tak teraz młodzi ludzie są zaopatrzeni w ogromną wiedzę i informacje dotyczące tego, w którym kierunku powinni się rozwijać i w którym kierunku powinni iść, którą ścieżką kariery. To jest pierwsze, natomiast drugie to jest rzeczywiście to, że ta etyka w życiu prywatnym i w życiu zawodowym też coraz bardziej wzrasta, co też jest trochę spowodowane tym, że zabezpieczyliśmy sobie już te takie niższe potrzeby, potrzeby niższego rzędu, że no tak naprawdę i sam rozwój gospodarczy naszego kraju, właśnie to, że już to niebezpieczeństwo utraty pracy i nieznalezienia sobie niczego wokół, no tak naprawdę nie istnieje. To wszystko spowodowało, że podwyższają nam się standardy, nam jako pracownikom i ta świadomość etyki i zachowań etycznych również rośnie. Z drugiej strony też mamy informacje od firm badawczych, ale też organizacji pozarządowych dotyczące osób, które aktualnie są na rynku pracy. Przedstawiając trochę drugą perspektywę, bo zdaję sobie sprawę, że pracodawcy poszukujący pracowników widzą tą sytuację trochę inaczej. Jak rozmawiamy z pracodawcami, to bardzo często słyszymy, że młodzi ludzie są roszczeniowi, że chcą nie wiadomo jakich pieniędzy, że są leniwi wprost, że w zasadzie to nie chce im się nic robić i rozwijać. Ja wczoraj miałam rozmowę z jednym z pracodawców, który opowiedział mi, że po 4 dniach gdzieś tam wdrożeń w proste czynności administracyjno-asystenckie, no, potencjalna kandydatka zrezygnowała, stwierdzając, że to jednak dla niej za dużo, bo ona sobie inaczej wyobrażała tą pracę asystencką. Nie chcę też oceniać, gdzie leży ta przyczyna, bo być może przyczyna leży też w tym, że niewłaściwie zostaje przedstawione dane stanowisko potencjalnemu kandydatowi. No ale zasadniczo odbiór społeczny jest taki wśród pracodawców, że no, trudno jest współpracować z młodymi ludźmi, trudno jest jakby sprostać ich potrzebom. <clears throat> Z drugiej, z trzeciej w zasadzie strony mamy tych młodych, tych pracowników, którzy wychodzą właśnie na rynek pracy i którzy będą potencjalnymi pracownikami państwa firm, którzy za chwilę tak naprawdę będą wyznaczać nam standardy i trendy rozwojowe. I też bardzo wiele organizacji poświęca dużo czasu na to, żeby zbadać ich potrzeby, żeby zobaczyć, czego oni, jakie są ich oczekiwania w ogóle względem rynku pracy, czego chcą i jak to wygląda. Z tych badań i z tych różnorakich ankiet, które są przeprowadzane, też tak naprawdę można wysnuć jeden wniosek, że dla tego młodego pokolenia pieniądze to nie wszystko. Oczywiście każdy z nas chce zarabiać godnie i tak, żeby nasze wynagrodzenie no, wystarczało nam na nasze potrzeby, żebyśmy mogli realizować pasje, hobby i całą resztę swoich jakichś życiowych, prywatnych planów. Natomiast to, co od jakiegoś czasu jest na miejscu pierwszym wśród pracowników, nawet już nie młodych, ale też tych z tak zwanego pokolenia X i Y, to jest potrzeba poczucia bezpieczeństwa i potrzeba połączenia życia prywatnego z życiem zawodowym. Drodzy Państwo, czasy, w których pracownicy pracowali po ileś naście godzin bezpowrotnie minęły. Dziś pracownik chce mieć zarówno życie prywatne, jak i życie zawodowe. Dziś pracownik chce się realizować zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu zawodowym. I jeżeli mam to podsumować tak z własnej perspektywy, to ja uważam, że to bardzo dobrze, bo pracownik, który realizuje się zarówno w życiu zawodowym, jak i w życiu prywatnym, to pracownik, który jest spełniony, to pracownik, który jest zadowolony i to pracownik, który jeszcze bardziej lojalnie i efektywnie będzie pracował na korzyść państwa jako przedsiębiorców. Myślę, że trzeba z tego czerpać i że trzeba zwracać na to uwagę. Pokusiliśmy się trochę o określenie tego pracodawcy marzeń, zresztą nie my jedni, bo tak naprawdę to też na rynku już chyba nawet są takie konkursy czy programy dla pracodawców, które mają określić, jaki jest ten pracodawca marzeń i pomóc im się dopasować. Z tego przeglądu całego, który zrobiliśmy na użytek trochę tego filmu, ale też jakby naszego codziennego funkcjonowania wynika, że pracownicy chcą, żeby pracodawcy dbali o ich potrzeby holistycznie, czyli żeby uwzględniali te ich indywidualne potrzeby, żeby w swoich programach motywacyjnych uwzględniali indywidualne potrzeby, a nie potrzeby zespołu jako grupy kilkunastoosobowej, żeby brali pod uwagę to, że nie każdy potrzebuje, nie wiem, karty benefit, a być może dla innych tym motywatorem będzie dodatkowe ubezpieczenie. Chodzi o to, aby pracodawca naprawdę słuchał swoich pracowników i żeby pracodawca uwzględniał ich indywidualne potrzeby, żeby dbał holistycznie o dobrostan swoich pracowników, a co z tego, co jeszcze idzie dalej za tym, no to właśnie, żeby dzięki temu jakby gdzieś tam systemowo współtworzył razem z pracownikami dobrą atmosferę w pracy, no i dbał o równowagę między życiem zawodowym i prywatnym. Odnośnie tej równowagi między życiem zawodowym a prywatnym, to tak naprawdę jest też szereg rozwiązań, które już w Polsce wiele firm wdrożyło i które możecie Państwo wdrożyć tak naprawdę zupełnie bezkosztowo. Jednocześnie podnosić efektywność swojej pracy. Takim najprostszym rozwiązaniem jest oczywiście albo zadaniowy tryb pracy, albo praca zdalna, coraz częściej wykorzystywana już przez dużych korporacyjnych pracodawców u nas tutaj w Polsce, trochę mniej przez małe i średnie firmy, ale to jest takie rozwiązanie, które pozwoli Państwa pracownikom umiejętnie połączyć pracę zawodową i pracę i życie prywatne, i jednocześnie nie czuć frustracji z powodu jakichś niedociągnięć w jednej czy w drugiej sferze. Kwestia tylko tego, jak się ze sobą porozumiecie i na co się dogadacie. Chciałabym Państwu jeszcze pokazać tutaj wyniki badania Antal. To jest właśnie badanie, które co roku jest przeprowadzane, dotyczy najbardziej pożądanych pracodawców. Tak w zasadzie na zakończenie pokazując, co tak naprawdę liczy się dla tego potencjalnego pracownika i na co patrzą ludzie, którzy czytają Wasze ogłoszenia, a później wchodzą na stronę internetową i sprawdzają sobie, czy tak naprawdę chcą z Wami pracować. Jako taki najważniejszy czynnik wymieniany jest wielkość i prestiż firmy. Natomiast to też trzeba wziąć pod uwagę to, że ta wielkość i prestiż firmy to nie zawsze oznacza korporację, tak? Tutaj szczególnie na naszym warszawskim rynku czasem wielkość i prestiż firmy oznacza taką wielkość wizerunkową właśnie, nie tylko to, że ma, nie wiem, 500 pracowników, ale to, że ma na przykład mega osiągnięcia w swoim obszarze działania. Na drugim miejscu znalazł się styl zarządzania i kultura organizacyjna. To jest też to, o czym mówiłam Państwu w poprzednim naszym filmiku, wychodząc od tworzenia kodeksów etycznych, budując na tym swoją misję i systemy wartości. Ta kultura organizacyjna no, musi być tworzona w jakimś kierunku z uwzględnieniem potrzeb pracowników, z uwzględnieniem potrzeb pracodawców i wszystkich interesariuszy funkcjonujących w firmie. Więc tu zachęcam do powrotu do poprzedniego filmiku i rozpoczęcia tego kroku od budowania kodeksu etycznego i systemu wartości. Kolejne dwa wskaźniki to jest innowacyjność firmy, no i oczywiście wysokość wynagrodzenia, o którym no wiemy, że to jest czynnik ważny, natomiast tak jak Państwo widzicie, on wcale nie jest najważniejszy. Dalej mamy możliwość szkolenia, stabilność zatrudnienia, możliwość awansu, work-life balance. No i co okazuje się być takim odkrywczym dla niektórych pracodawców, benefity, które tak naprawdę są na ostatnim miejscu, na jednym z ostatnich miejsc. A nadal dla mnie to jest też takie niewiarygodne, że nadal są na rynku pracodawcy, którzy uważają, że No takie najprostsze benefity typu karty sportowe, nie wymieniając nazw tych kart, są czymś, co pracownika zachęci i przyciągnie do danego pracodawcy. Drodzy Państwo, to nie te czasy. W dzisiejszych czasach tego typu benefity są uznawane jako coś, co po prostu jest w danej firmie i nie jest niczym nadzwyczajnym. Więc niestety już te motywatory nam spadły, zeszły do lamusa. To, co pracownicy jeszcze wymieniali, to oczywiście są takie warunki pozapłacowo-organizacyjne, czyli rodzaj umowy, godziny pracy, miejsce pracy, lokalizacja. Ta lokalizacja była na ostatnim miejscu w tym poprzednim badaniu, natomiast rzeczywiście ta lokalizacja ma znaczenie, bo przyjmuje się, że jesteśmy w stanie dojeżdżać bez frustracji do pracy średnio godzinę. Jeżeli ten czas dojazdu się wydłuża, to rodzi się jednak w pracownikach frustracja i takie zastanowienie, czy to ma sens, bo już zwiększa nam się ten czas, który poświęcamy na tak naprawdę nic nie robienie, bo ani na pracę zawodową, ani nie jesteśmy w stanie zrealizować żadnych swoich celów prywatnych. No i cóż, tak trochę na podsumowanie i trochę ku przestrodze. Odejście Państwa pracownika z firmy kosztuje Państwa średnio jego roczne wynagrodzenie. Ten koszt jest obliczony jako koszt znalezienia nowego pracownika, czyli poświęcenia mu pracy, poświęcenia mu czasu, ale też pieniędzy pewnie na ogłoszenia czy zatrudnienie firmy headhunterskiej oraz czas wdrożenia nowego pracownika, co średnio przyjmuje się, że co najmniej 3 miesiące nowy pracownik potrzebuje, aby wdrożyć się w swoje zadania, a pewnie koło roku, żeby wdrożyć się w organizację, w te wszystkie schematy, które funkcjonują. No i plus dodatkowo oczywiście koszty ewentualnych pomyłek i braku wykorzystania szans, które się pojawiają i które pracownik doświadczony jest w stanie wykorzystać, a pracownik niedoświadczony, nowy, nawet nie wie o ich istnieniu. Oczywiście w tym koszcie są też nakłady, zwiększone nakłady na szkolenie i adaptację nowych pracowników, no i utracony know-how, czyli wszystko to, co pracownik wypracuje w toku swojego zatrudnienia u Państwa i zabierze ze sobą bezpowrotnie. <clears throat> Coś, czym jeszcze straszy, może nie straszy, o czym może pracodawcy też nie mają pojęcia, ale <clears throat> w przypadku odejść pracowników czy pożegnania się, rozstania z pracownikami w sposób nie do końca fair i nie do końca w porządku, No też powinniśmy liczyć się z tym, powinniście Państwo liczyć się z tym, że taki pracownik może Wam zrobić bardzo wiele krzywdy, stosując tak zwany czarny PR. W dzisiejszych czasach, w czasach mediów społecznościowych, w czasach niezliczonych sieci znajomych, szacuje się, że każdy jeden pracownik, który został potraktowany przez firmę w sposób niewłaściwy i nieuczciwy, jest w stanie przekazać tą informację co najmniej 500 osobom, które zna i które znają osoby, które on zna. To jest 500 potencjalnych klientów i 500 potencjalnych pracowników, którzy już nie przyjdą do Państwa firmy i trzy razy zastanowią się, czy kupić produkt czy usługę z Państwa firmy. Proszę sobie przemyśleć, czy to też, czy warto czasami. A czemu o tym mówię? No mówię o tym dlatego, że to jest też element oczywiście budowania wizerunku firmy, czego pracodawcy często nie biorą pod uwagę. Natomiast to, w jaki sposób rozstajemy się z pracownikami, oczywiście tworzy też nasz wizerunek i tworzy jakby ten branding naszego przedsiębiorstwa. To na dzisiaj tyle. Tak w telegraficznym skrócie głównym przekazem dzisiejszego dnia było pokazanie Państwu, jak ważne jest to, żeby być odpowiedzialnym społecznie, żeby być odpowiedzialnym społecznie pracodawcą i jak bardzo pożądane jest to w tej chwili na rynku, jak wiele może dać Wam profitów, chociażby poprzez zwiększenie możliwości zatrudnienia wykwalifikowanych pracowników, pracowników takich, których potrzebujecie Państwo w tej chwili w swojej firmie i pracowników takich, którzy wytworzą Wam dodatkowe korzyści, którzy będą efektywnie pracować i którzy będą zaangażowani i lojalni i oddani sprawie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.